Jesteśmy na Kociewiu w piekarni Kropek.
Tak, w piekarni.
Kropek. Kropek znają wszyscy. Kropka. Kropka znają wszyscy. Ym, i Uwielbiamy tu słodkości. Tym razem trafiamy na ciasteczka. Nie ma mojej ulubionej tartoletki, już się skończyły. Ja uwielbiam tartoletki, moi przyjaciele również. Ale w sumie nie przyszliśmy tu na ciasteczko, prawda? Przyszliśmy tu na obiad. I co jest takiego nietypowego w tej restauracji? No mianowicie zobaczcie, kto nam dostarcza obiad. Ha, po raz pierwszy.
Witam wszystkich gości w naszej restauracji. Jest dzień dobry, przywiozłem Państwa zamówienie. Proszę odebrać je z podświetlonej tacy, a następnie nacisnąć OK na moim ekranie.
Okej.
Dobra, co mamy zrobić?
Odebrać e, jedzonko.
Jasne.
Odbieramy.
To odbieramy jedzonko.
Dzień dobry, przywiozłem Państwa zamówienie. Proszę odebrać je z podświetlonej tacy, a następnie nacisnąć OK na moim ekranie.
Zobacz jaki czat. Uwaga, klikam OK.
Tak.
Życzę smacznego i jestem do Twojej dyspozycji.
Papa. Dziękujemy.
Czy jaki cwaniak? Ha!
To się nazywa technologia.
Dokładnie i właśnie dlatego. No i pewnie dlatego, że też spróbujemy posmakować dań miejscowych, nacieszyć się smakiem.
Tada!
Smacznego.
Smacznego!